Naszym gościem dzisiaj, gościem specjalnym jest zwycięzca drugiej edycji Must Be The Music Tylko Muzyka, uzdolniony gitarzysta Maciej Czaczyk.
Witam.
Witaj. Kalkulowałeś, przeliczałeś, że możesz wygrać taki program, mając taką konkurencję obok?
Mądrzy ludzie analizują to, co robią.
Co zrobisz z tym wszystkim?
A jeżeli chodzi o pieniądze, to na razie nie zastanawiam się. Przechodzą na drugi plan pieniądze. Bo ja nie jestem jeszcze takim totalnym materialistą, żeby myśleć, kurde, mam forsę, zaraz sobie chyba kupię jakiś samochód albo coś. Nie, nie, nie.
Masz już swój materiał?
Nie mam. Ludzie rzucili mnie na głęboką wodę.
Lecz tu to on, nie ty. I co?
Jesteś gotowy na to, żeby napisać swoje piosenki, żeby je wydać, a później bronić ich?
Nie mam innego wyjścia, no. Muszę coś zrobić.
A gdy wychodzisz na ulicę, ludzie cię rozpoznają?
Rozpoznają. Szczególnie dziewczynki jakieś, kurde, takie. Co chwilę jakieś gadają ze mną. <laughs> Ale ja tam, kurde, dobra, fajnie, no gadamy, gadamy, ale, ale jakoś się nie zastanawiam do końca, czy ona jest fajna naprawdę, czy nie.
Cause I know I just can't stay here in heaven.